Witam. Dzisiaj chciałem wam pokazać siedziunia sosnowego. Grzybek już nie jest pod ochroną, więc możecie go śmiało zbierać. Są odpowied- jest grzybem jadalnym. Są odpowiedniki do niego siedziunia jodłowego na przykład, który jest troszkę innej barwy, bardziej jasny, bardziej biały. I, i ten jodłowy jest pod ochroną, ale nawet gdybyście go na siłę chcieli zabrać, to on jest gorzki w smaku. Ten nie. To jest znalezisko Mai.
Spełniłam Pawełka marzenie.
Tak, jest także super. Chodziliśmy, chodziłem za nim też, wypatrywałem, ale nie znalazłem. Ale mi tu Maja pomogła, więc dzięki Mai macie ten film. Pokażę wam go, jak on wygląda. Tutaj U, uwolnimy go. Ojej. O. Zobaczcie. Ojej. Tu wam go pokażę. To jest takie skupisko małych, strzępiatych grzybków. Jak przy, przyjrzycie, ten jest troszkę zjedzony przez pewnie ślimaki, ale naprawdę... Yy, a no jeszcze problematyczne nie wspomniałem, jest jego czyszczenie. Jak sami widzicie, jest masakrycznie. Ja to robię spod prysznica, więc walę w niego strumień wody i jakoś wypłukuję, ale umy, umycie go nie jest łatwą sztuką, więc no to, to, to musicie sami podjąć sprawę. A smak jest bardzo fajny, jeżeli w marynacie mnie osobiście i nie tylko mnie też, Mai też nie smakuje, ale na przykład bardzo pyszny jest, jakbyście go rzucili na masło. Ma taki orzechowy posmak. Siedziun sosnowy. Jak widzicie, środowisko, pod którym znaleźliśmy, to jest sosna. Proszę spojrzeć do góry. I na to, przy tej sośnie widzicie piękny siedziun. Także yy, wypad mazurski mi się bardzo podoba, bo mamy, mamy yy, takie skupisko fajnych grzybów. Zresztą ja wam to, te grzyby pokażę, jak przyjadę. Zresztą będziecie oglądać, naprawdę. Coś wspa- wspaniały wypad na ten zlot. Film ze zlotu też, też, też będzie, więc oglądajcie mój kanał. Pozdrawiam. Co prawda nie jest wielki, ale jest i to się liczy. Dzięki Maja, oczywiście pozdrawiam.
Nie ma za co.
No, no to idziemy dalej coś szukać. Pozdrawiam.